Witamy Was w kolejnym dniu naszych wielkopostnych rozważań, wyzwań. Dziś Pan Jezus wyrzuca złego ducha z człowieka, co jest odebrane jako wyrzucanie Belzebuba mocą Belzebuba. Dlatego Pan Jezus dziś chce niejako zadać nam pytanie, jak wygląda nasze sumienie? Czy nie jest może przypadkiem wewnętrznie skłócone? Bo jeśli jest, takie się nie ostoi. Czas na wyzwanie. Sumienie jest miejscem, gdzie zapisują się różne relacje, gdzie zapisują się także słowa, zapisują się wspomnienia. To wszystko, co nosimy, także i nasze doświadczenia. Doświadczenia czasem bardzo trudne, bo z braku czasu nie mamy okazji ani możliwości spotkania z kimś. Dlatego dziś zachęcamy Cię do szczerej rozmowy ze swoją mamą oraz powiedzenia jej, jak bardzo ją kochasz.